Siemanko, jestem Adam Kosobudzki. W dzisiejszym odcinku będzie kariera Śląska, dobra. I będziemy najprawdopodobniej, tak jak było w tamtym sezonie, czyli wytrzymałość Arpowi, bo nie chcę, żeby schodził, może się przydać, Keita. To jest chyba, tu jest wytrzymałość, czyli musimy dawać praktycznie każdemu zawodnikowi utrzymać tempo. Belli nie chce, Fulton na pewno. Utrzymać tempo, to było w driblingu, tak, tak. No i jeszcze mamy dwa ostatnie miejsca. Strykoszy nie chcę jeszcze rozwijać. Jansena to niech będzie, też mu damy utrzymać tempo. Chociaż on ma tej wytrzymałości dużo, to nie musimy mu aż tak dawać. No i tutaj ostatnim zawodnikiem, jakiego damy, będzie może Briseno. Czyli nowy środkowy obrońca, symuluj całość. Żaden z nich niestety żadnego atrybutu nie podniósł. No i dobra, będzie. My mamy zwiększenie budżetu. Mamy jeszcze dużo budżetu, ale nie wiem, czy by chyba tylko ten budżet dam po prostu w... Tutaj mamy i tak dużo, więc ja bym dał najprawdopodobniej cały budżet w scoutów i tyle. Rozpocznij scouting, gdzie by go wysłać. Gdzieś do jakiejś fajnej ligi, może angielska, o. Anglia mi spokojnie, nie wiem jak ja to mam. O, tutaj była Anglia, okej. Okay. Anglia jest tam gdzieś. Irlandia, Irlandia, Anglia, okej. Niech będzie te 3 miesiące. Go nie możemy, go nie chcę, to sobie tego zatrudnimy. Damy sobie... A, taki bardziej, no, obok oceanu idealnie. No i jeszcze sobie jednego zatrudnimy. Niech będzie on. Tak mamy jeszcze budżet. No i to jest Polak, Kacper Kowalczyk. A go bym może wysłał do Egiptu, żeby znaleźć takiego drugiego Mohameda Salaha. Też na 3 miesiące, no i dobra, mamy tutaj scouting. No i pierwszy mecz z Molde FK. Kejty nie chce, ale tak. Celika też. Celik to taka jedna z legend, znaczy no taka jedna jeden z zawodników, który grał długo w Śląsku, więc za bardzo go nie chcę.
Oddawać. No i pierwszy mecz <clears throat> naszym jedenastką. Strakosza, Samprisi, Briseno, Calvo, Jansen, Gejs, Dąbrowski, Bela, Keita, Fulton i Arp. <clears throat> Tak wiem, moim zdaniem jest tu za mało Polaków, ale jest na ławce jeszcze Kucharczyk, Gąska i Samiec Talar. Więc moim zdaniem aż tak źle nie jest, a w podstawie jest tylko Dąbrowski Polak, więc... Mógłbym dać cały skład Polaków, ale... Znaczy no, skład taki, gdzie Polacy, gdzie po prostu bym sprowadził trochę więcej Polaków. Dobra. I gramy z Rosenborg. Rosenborg przegrał z Bochumem 2-1, ale z nami remisuje i Fulton zdobywa bramkę. Z racji tego, że najprawdopodobniej już mamy pewny awans, to ich sobie wytrenujemy, stworzymy sobie drugi składzik. Mamy pewny awans, ponieważ tak, nie graliśmy z Bochumem, Molde nas nie może dogonić, tylko Rosenberg, który będzie grał właśnie z Molde. Okej, my już tu mamy drugi skład zrobiony. Czyli w takim razie tak, tutaj idzie Łuczak. Łuczak może grać... Dobra, będziesz grał SPO. Farszat, Pałaszewski, Hołowina, Celik, Kucharczyk, Dankowski, okej. Takim składem wyjdziemy sobie z Rosenberg, z Bochum, przepraszam. Dobra. VfL Bochum. Gramy u siebie, no ale też trzeba patrzeć pod innym aspektem, że gramy naprawdę bardzo drugim składem. I Molde naprawdę dobrze, że wygrywa, bo wtedy mamy awans już taki no zapewniony. Zoller kontuzja, Gej za Radeckiego, może strzelimy coś. Okej, ale też Rosenberg nie awansuje dalej, więc my awansujemy z Bochumem. Gramy z Numancia. Tu sobie bym zagrał podstawowym składem. Zagramy sobie podstawą. Numancia kontra Śląsk Wrocław z Brigham City. Naprawdę Numancia wydaje się być bardzo potężna. Ale czy uda im się z nami wygrać? Na razie to my prowadziliśmy, ale 5 minut później doprowadzili do remisu.
I przegrywamy. Higinio. I Bela zdobywa bramkę w 79 minucie i w karnych wygrywamy 4-3, czyli jesteśmy w finale z Bochumem, który naprawdę wykazał się w Europa Puchar Narodów, coś w tym stylu. Naprawdę skład żadnego z nich nie znam, ale no jeśli dotarli do finału, to muszą być naprawdę dobrą drużyną. A my pomimo tego, że podpisaliśmy bardzo kluczowych zawodników i tak nie możemy dalej wygrać. Lech Hung Jong i Dąbrowski do bramkę w 82 minucie i w karnych niestety przegrywamy 4-3. I teraz dla mnie najważniejsze jest to, czy będziemy grali w eliminacjach do Ligi Europy, czy tam chyba do Ligi Europy. Ponieważ nawet dojść do grupy i nawet nie awansować dalej, to i tak byłoby bardzo dobrze. I pierwszy mecz w Lidze Europy szykuje się z Torino. No, polecam. Więc może lepiej nie zostawajcie ten, jak to się nazywa? Nie zdobywajcie pucharu, o. My sobie tylko przesymulujemy mecz z Piastem i po meczu z Piastem będę kończył ten odcinek. Nagrywam naprawdę na bardzo wielki zapas, ponieważ to jest chyba trzecia czy czwarta kariera, która jest na zapas. Więc mam ich naprawdę dużo. A to jest seria, która mi sprawia naprawdę bardzo wielką przyjemność. A i dobra. Mecz z Piastem Gliwice. Briseno, który jest naszym podstawowym środkowym obrońcą. Skakuje na 73. Tak naprawdę to my w swoim składzie mamy ekrany, jeśli chodzi o FIFA. I jedną złotą kartę. Znaczy no mamy łącznie dwie, ale taką jedną. Walukiewicz przychodzi do... Dobra. Na początku sobie popatrzymy, czy któryś z nich... Jeśli ktoś kosztuje powyżej 100 tysięcy, to ich wtedy będę podpisywał, ponieważ mają większą ocenę.
Ich już sobie odwrócimy. 60, bo im są więcej warci, tym mają wyższą ocenę po prostu. Dobra. Teraz lecimy z nim. Czy któryś z nich będzie kosztował? Dobra. Hop, 110, no dobra, może być. I on 200 tysięcy. Odwróć zawodnika. No i ostatni. Negrao. Odwrócimy sobie go. Dobra. Po pierwszy mecz z Piastem Gliwice. Skład, który normalnie by mógł kosztować z 50 milionów, albo nawet trochę więcej i pierwszy dla naszej drużyny w Ekstraklasie w nowym sezonie strzela bramkę środkowy pomocnik defensywny Gaze. Ale kto pierwszy zdobędzie dublet lub hat-tricka, jeśli ktoś zdobędzie. Lech Poznań idzie gładko pod Zagłębiu Sosnowiec, a my wygrywamy ten mecz 1-0 z Piastem Gliwice, a drugi mecz chyba gramy z Lechem Poznań, ale to już w następnym odcinku i siema.